Siemanko, siemanko, ja jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku Mapek od widzów, dokładnie tak. Była malutka przerwa w tym oto maratonie, ale już jesteśmy, już lecimy dalej z maratonikiem, jak najbardziej. I na wstępie chcę powiedzieć tylko jedną rzecz, bo nie ta mapa miała być dzisiaj, miała być inna, którą sobie ściągnąłem, którą sobie przygotowałem, ale jak odpaliłem tą mapkę, pojawiłem się, że tak powiem, nigdzie. Szukałem bardzo, ale naprawdę bardzo szukałem miejsca, w którym ta mapka powinna się zaczynać, gdyż widziałem po screenach, że bardzo fajna była. Jednak tak z 15 minut polatałem, stwierdziłem, nie, nie, tak nie będzie. I powiem tak, jeżeli od teraz jakąś mapę dostanę i ją odpalę, nie będę na spawnie, będę gdzieś, nie wiem gdzie, to od razu zmieniam, bo naprawdę to już nie była pierwsza taka mapa, której się naszukałem, a nie mogłem nic znaleźć. Ale ta mapeczka, jak widzicie, jest jak najbardziej super, bo się pojawiliśmy na spawnie. Nawet mamy coś takiego. Witam Vertez na mapce parkour. I to jest super, że się pojawiłem w takim miejscu. Tak to powinno wyglądać. Dobra. No to co? Zobaczmy sobie, co my tutaj mamy. Zasady dla widza. Zostaw łapkę w górę, jeśli nie subujesz Verteza, zrób to szybko, bo złamiesz zasady. Także szybciutko, szybciutko. <laughs> Dzięki za to. Teraz zasady dla mnie. Możesz ustawiać spawn point, gdy cię wkurzy jakiś parkour. Spoko. Na mapie jest 24 leveli, nie cheatuj, nie niszcz żadnych bloków. Tryby będą się zmieniać automatycznie. Dobra, okej, co tu jest? Mapa by Patryk 2012, Kacper. Także dzięki Patryk, Kacper, <laughs> trochę tak dziwnie, bo niby Patryk, ale Kacper. Ale dzięki za mapeczkę, pozdrawiam oczywiście. Ej, co my tu mamy? To moja pierwsza mapa i mam nadzieję, że nie będzie żadnych błędów oraz mam 13 lat, nie za dobrze się znam na command blokach, ale myślę, że będzie okej. Zobaczymy, zobaczymy. Także dobra, tutaj mamy parkury, tak? Czyli od jedyneczki sobie zacznijmy. Okej, mamy taki parkour tutaj, proszę bardzo, proszę bardzo, na wstępie skok. Okej, myślałem, że będzie trudniejszy troszeczkę, tak się wydawał, ale okej, ale okej. <laughs> Ostatnio zauważyłem, że w mapkach jest coś takiego, że kurczę, ja tu chcę sobie zacząć mapeczkę i na samym początku parkouru jest jakiś mega trudny skok, a później takie łatwe, nie? I tak najgorzej, że przy tych pierwszych skokach po prostu mam jakiś problem, nie? O nie, skok na 4 kratki. Jeszcze bez rozpędu widzę, bo tutaj bym musiał double jumpa, ale to mi może przeszkodzić. Tak, dobra, spróbuję. Jak zwykle nie wyskoczyłem, jak zwykle, bo to trzeba idealnie, kurczę, w ostatnim momencie wcisnąć. A z reguły to nie wychodzi, no. <laughs> Tak to już jest, tak to już jest. Ale spróbuję tutaj, może mi się uda tak jak chcę. Dobra, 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 czyli double jump jak zwykle na propsie 180. <laughs> Nie! Po skoku na 4 kratki 180.
Aj, kurde, ta głupia ściana. Ja zawsze lubię 180 skakać z lewej strony. Nie wiem, może to dlatego, że jestem leworęczny, jakoś mi tak fajniej. Ale kurczę, tutaj akurat jest z prawej strony, no i się sklopsiło, kurka wodna. Ale to nic, ale to nic. Lecimy z koksem. Damy radę, bo jak my nie damy radę, to klops, o kurde. I widzicie, to mnie zaatakowała teraz ta ściana aka sufit. To, czego się bałem przy pierwszym podejściu do tamtego skoku na 4 kratki, kurde. I przez to musimy... Kurde, jednak ze sprintem tam muszę. <laughs> Ciągle się cofam, po prostu po każdym jednym failu coraz gorzej mi idzie, tak jest zawsze. Znaczy, no nie zawsze, ale ostatnio zauważyłem, że coś takiego tutaj jest. Dobra, okej. Okej, to teraz mi się uda. Pyk, super. <laughs> Okej, <laughs> także level pierwszy mamy zrobiony, teraz mamy level drugi. Super. Tylko kurde, tutaj jest tak napaćkane blokami, że ich średnio widać. No ale na chillku. Wow, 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 wow. Kurde, niby na chillku, a jak tutaj ma mnie sufit atakować, co skok, to mnie się to troszkę nie podoba. So far so good chciałem powiedzieć, niestety, ale to nie było tak, jak chciałem powiedzieć. Nie. Złe sufity przyleciały mnie tutaj atakować. Halo. Kto odpowiada za złe sufity? Przyznawać się. Kto stoi za armią złych sufitów? O, dobra, spadłem, ale to nie jest problem, gdyż... What the hell is that skok? Ja się pytam. Czemu tutaj zahaczam o ten sufit, a o każdej nie zahaczam? Co jest? <laughs> Oh hell, oh hell, oh hell. No tak, no i się tym sposobem cofnęliśmy parę <laughs> skoków niżej, nie? <laughs> Co za przerąbany parkour, nie? God damn it, jaki nienawidzę parkurów, gdzie jest kurde sufit nad każdym skokiem? To jest najgorsze. Ale no nic, ale no nic, ale no nic. Przynajmniej mapa będzie troszkę dłuższa do przechodzenia. Troszkę potrenuję akurat te skoki, bo w sumie tego nie trenowaliśmy w ostatnim czasie. Aj kurde. Sufity! Wy złe kokpity. Halo. Dobra. Pyk. Dobra. Czemu nie skoczyłeś? Kurde. Wyłapać tą spację w idealnym momencie w niektórych skokach to jest tragedia. Tragedia. Ale no nic. Ale no nic.
Nie takie skoki się robiło. Właśnie tak, dobra. Ty mnie denerwujesz. Jesteś najbardziej denerwującym klockiem, który powstał w świecie Minecrafta. Znaczy, nie chodzi mi o ten poszczególny, o to, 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 tylko że o ten klocek w tym miejscu jest najgorszy. Jakbym spróbował coś takiego. Patrzcie też. Uuu, ty dziadu wstrętny. Kurde. O, jest, jest, jest! Jest, jest, jest. Kurde. Ty fakerze jeden, ja cię znajdę i cię kurde dojadę, ty kurde klocku, normalnie, ale ja wysadzę, ale wysadzę te klocki stąd, ale je wysadzę normalnie, będą latały, oglądajcie do końca, bo te klocki będą priorytetowo wysadzone, normalnie, czysty priorytet wysadzania. No nie, czemu się cofam? Dam radę, dawaj Vertez, a, lecimy z koksem, dobrze, dobrze, dobrze. Bardzo nietragicznie źle, dobrze, niedobrze, o. Skok po przekątnej to jest najgorzej, bo to najbardziej łapie po przekątnej. Dobra. Jest, kurde! Tu nie ma sufitu? Dobrze. Nie sfejluj, dobrze. No nie gadaj, że tu jest skok na 4. To jest pierwszy raz na tej mapie, kiedy wpisuję spawn pointa, bo normalnie nie. To jest najgorszy parkour na świecie, naprawdę. Z gorszym się nie spotkałem. O, najgorszy. Najgorsza kombinacja, kurde, głupi sufit. O, głupi sufit, tak. Ach, masakra. Masakra, normalnie, żem się zezłościł na to. Głupie klocki, już ich nie lubię. Co jest z tym skokiem? Jak to jest skok na 5, to normalnie nie. Normalnie wtedy, normalnie nie zdzierżę tego. <laughs> W tym momencie zwątpiłem. Normalnie zwątpiłem. Obliczyłem sobie, ile tu jest kratek, że ja to nie mogę doskoczyć. Patrzcie. Muszę przeskoczyć 4 kratki. 5 kratek. Trudno się mówi. Ja sobie tutaj polecę. Da się ten skok wykonać tutaj? Dobra. Da się, to już sobie tutaj wlecę i tutaj wpiszę spawn pointa. Spawn point game mode 2. Także w tym momencie, jak widzimy, naprawdę przydałoby się te mapki testować. Ja wiem, że część z was uważa, że po prostu normalnie tak parkura kokszę, że skoki nawet niemożliwe wykonam, to nie, no niestety nie. No, musicie sprawdzać każdy pojedynczy skok, czy na pewno da się zrobić, bo to już nie pierwsza mapka, w której coś jest no nie tak.
Także no, tutaj akurat ten jeden skok był niewykonalny. No chyba, że kurde ściągnąłbym sobie jakieś mody do parkura, to wtedy spoko, nie? <laughs> Ale tak to nie ma takiej opcji nawet. Ping. Dobra, level drugi za nami. Niestety z problemami, ale za nami, tak. <laughs> O nie, jaki to był zły skok, normalnie się nie spodziewałem. Po tym jak patrzyłem screeny tej mapy, to się nie spodziewałem, że ona mnie normalnie tak ze złości, no. <laughs> Pyk. O, hell no. Ale spokojnie, spokojnie. Nie takie rzeczy się robiło. Pyk, pyk, pyk. To jest akurat łatwe. Patrzcie. Ciach, dobra. <laughs> To był najłatwiejszy poziom ze wszystkich. Naprawdę, to był <laughs> najłatwiejszy poziom. Nie, mógłby być jako pierwszy, ale no cóż. No nie zawsze wszystko jest. Dobra, ja w sumie sobie wykonam już spawn pointa. A co się będę? A co się będę? Spawn point górą. O ty dziadu, znowu sufity! Złe sufity na złej mapce z sufitami. No, okej. Można i tak. Uuu. Dobra, te sufity naprawdę wyglądają groźnie, że tak powiem. Także sobie tu dam spawn pointa. I będę sobie kilował do skutku, tak. Tutaj trzeba to zrobić jak 180, tylko niestety, ale troszkę za daleko lecę. Czekajcie sobie. No naprawdę spadłem. <laughs> Ten motyw, kiedy chcę sobie FPS zresetować, bo mi spadły. O, od razu lepiej. A mi kurde postać spada. O nie, teraz sufit, halo, halo sufit. Tak się nie bawimy. Okej. Okay. Pykło. Znowu pykło. Pyk. O, dobra, ostatni spawn point, dalej już sobie dam radę. Pach, nie dałem rady. <laughs> Się nie spodziewałem tego na końcu. Stój. Pęk, dobra. Za to, że mnie jadłeś. Co, 360 znowu? Taki jesteś pewien swojej 180? Proszę bardzo. Pęk. I cięk! Poszło! <laughs> Dobra, od której strony lecieć? Tutaj. Brawo, udało ci się przejść moją mapę. Przepraszam, że napisałem, że jest 24 levele, a było 4. <laughs> Ale jak będziesz chciał, to mogę ci przysłać drugą część mapy i będziesz miał drugą mapę. Na razie masz demo tej mapy. Potem będzie naprawdę ciężko. Na razie gratulacje za przejście demo. Możesz wysadzić mapę, w sumie ja sam to zrobiłem, będzie fajnie. Okej. Dobra. Proszę bardzo. Co, ja znowu muszę naprawiać?
No, chyba coś nie pyka tutaj. To jak śmiesznie tam idzie. Czemu ja tutaj sam właściwie musiałem stawiać redstone'a? I to nie pykło. Nie zadziałało! <laughs> Nie, naprawdę. To miejsce dzisiaj wygrało teleturniej najgorszej miejscówki na mapie. <laughs> Dokładnie tak. Gratulacje. Gratulacje. Nie każdemu się to udaje. Nie każda mapa ma takie przywileje, żeby dostać taką nagrodę. Ale ten parkour zdecydowanie taką nagrodę otrzymał. Także GG. No. To ja rozumiem, że cały etap mnie rozwaliło. Ale jeszcze tutaj mi nie pasuje. Chociaż już tutaj padł tamten skok, który był bardzo zły i niedobry. Ten drugi oczywiście. To i tak to trzeba wysadzić, tak. <laughs> Normalnie. To lubię, to lubię. Jeszcze spawn wysadzimy, czemu by nie. Tutaj tego parkura też sobie wysadzimy. Bo czemu by nie? Proszę bardzo. Ciebie też wysadzimy. Wszystko wysadzimy. Kurde, co się będziemy. Proszę bardzo. I jeszcze tutaj, to już samo powinno wyłapać, bo pewnie jakiś odłamek poleci. Nie poleciał odłamek, co się dzieje? Ale złoto leży na górze, nie? <laughs> Dobra. Poleciało! A dziękuję teraz wam bardzo za oglądanie. Dziękuję za łapki w górę, za komentarze, za udostępnienia. A i idę, kurde, jeśli się odstresować na innej mapce. Dokładnie tak. Dobra, <laughs> dzięki za oglądanie. Na razie i cześć. Hej, hej.